Witam serdecznie. Ja jestem Robert i mój kanał na TikToku był zamykany już dwa razy. Podczas prowadzenia live'a również został zamknięty dwa razy. Zastanawiacie się z całą pewnością dlaczego. Może dlatego, że temat prostytucji jest za mocny? No chyba nie. Może dlatego, że patologia tryska z mojego kanału lub również przekazu mojego do Was. No też nie. Więc co takiego spowodowało, że zamknęli mu kanał? Prawda. Prawda, rodacy. Prawda, która boli tak naprawdę ludzi rządzących tym krajem. Kiedy mówi się prawdę, to tak naprawdę ucisza się tą prawdę. Robi się z tego człowieka oszusta, złodzieja, bandytę, manipulanta. Dlatego właśnie Zbigniew Stonoga miał ogromny problem, z którego niestety ciężko mu wyjść. Spowodowało, że tak naprawdę polski rząd zrobił z nim co chciał. To samo dotyczy również Andrzeja Leppera, którego strasznie żałuję. Natomiast społeczeństwo polskie, które tak bardzo karmione jest kłamstwem politycznym, które tak bardzo karmione jest również patologią, bo ona nie jest w żaden sposób również blokowana, nie jest banowana, nie wiem czy zauważyliście, ona jest wszędzie. Tak naprawdę tą patologią, którą epatuje telewizja w dniu dzisiejszym, jest bardzo mocno promowana, tylko właśnie dlatego, żeby z narodu polskiego zrobić idiotów. I niestety im się to udaje, bo wolnomyślicieli w tym kraju jest zaledwie pięć procent. Około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent Polaków w społeczności nie chce się również pracować i podejmować tej pracy i są leniwi. Dlatego właśnie polski rząd stara się uciszyć te pięć procent wolnomyślicieli, ludzie, ludzi, którzy mają coś do przekazania. I teraz jeżeli łudzicie się, że polski rząd wam pomoże, to wy jesteście już sprzedani. Jeżeli myślicie, że Zachód wam również pomoże, to Zachód chce się nas pozbyć tak naprawdę i w przyszłym roku, bądź bodajże za półtora roku, będziemy pod zaborem ruskim. Niestety czerwonoarmiści wejdą do tego kraju i zrobią, co będą chcieli. A rząd obecny z całą pewnością was opuści. Jeżeli myślicie, że Tusk wejdzie i z całą pewnością będzie chciał zmienić coś w tym kraju, to z całą pewnością wejdziemy pod zabór zachodni, a Rosjanie tak będą mogli dyktować warunki, że przejmą również narodowość polską i będą rządzić tym krajem. Taka jest prawda niestety, więc jeżeli łudzicie się na to, że z całą pewnością będzie lepiej, to tak jak kiedyś pre-, prezes Narodowego Banku Polskiego wam powiedział, bierzcie kredyty hipoteczne, bo z całą pewnością stopa procentowa nie urośnie, to gdzie wy mieliście głowę? dwieście dwadzieścia chyba bodajże tysięcy rodaków wzięło kredyt wówczas hipoteczny. Ludzie, obudźcie się, bo rząd zrobi z was biedaków, będziecie stali w kolejce za wodą i za workiem ryżu.